Cześć, tutaj Bartek Łęczycki. Kolejna bardzo rasowa zagryweczka, trochę dla bardziej zaawansowanych, ponieważ będziemy używać techniki tongue blocking, czyli blokowanie językiem niektórych kanałów. Korzystam oczywiście z harmoniki Seydel 1847 w tonacji C-dur i posłuchajcie, jak brzmi ta zagrywka. Jeszcze raz, trochę wolniej. No to prześledźmy sobie. Zaczynam od trójki dmuchanej, ale może być to równocześnie dwójka wciągana. Później gram trójkę wciąganą, ale z lekkim bendingiem. Ten slash oznacza, że gram coś takiego. Czyli zaczynam od dźwięku niższego i przechodzę do góry do dźwięku docelowego, czyli do trójki wciąganej. Czyli później gram czwórkę wciąganą, piątka dmuchana, znowu czwórka wciągana. No i mamy tutaj tongue blocking, czyli gram drugi i piąty kanał wciągany, zaś trzeci i czwarty blokuję językiem. Czyli dwójka wciągana, piątka wciągana i środkowe, czyli 3 i 4 są zablokowane językiem. No i można dodać tu sobie jeszcze taki efekt dostawienia i cofnięcia języka w bardzo szybkim tempie, czyli na tych kanałach 2-5. No i posłuchajcie, jak to brzmi w całości. Jeszcze raz. I ostatni może raz. Zwróćcie uwagę na ten bending delikatny, ponieważ on dodaje dużo takiego smaku i takiego brzmienia bluesowego do całej tej zagrywki. Można, jak ktoś ma dobrze opanowaną technikę drugiego kanału i duży zapas w płucach, to można oczywiście tu zagrać dwójkę, ale moim zdaniem, żeby zbilansować troszkę wydech i wdech, można tutaj trójkę dmuchaną zagrać i też będzie fajnie. No dobra, to zagram to ze dwa razy w normalnym tempie.
No, tutaj ten skok pomiędzy czwórką wciąganą i zmianą układu ust 2-5 też może być troszkę tutaj wymagający pracy, ale wszystko przed Wami. Grajcie pięknie na harmonijce, słuchajcie dużo dobrej muzyki, najlepiej z harmonijką i do zobaczenia przy kolejnej okazji. Cześć!